Handel paletami zwrotów może być świetnym sposobem na zarobek, ale kluczowe jest, by wiedzieć, które produkty rzeczywiście się sprzedają. Dziś omówimy top pięć kategorii, które generują najlepsze zyski. Każda z nich ma swoje unikalne zalety i wyzwania, więc warto poznać szczegóły. Zwierzęta to członkowie rodziny, a ich właściciele rzadko kiedy oszczędzają na produktach dla nich. Artykuły dla zwierząt są dość popularne w paletach zwrotów. Od zabawek przez legowiska po akcesoria pielęgnacyjne. Te rzeczy świetnie się sprzedają, zwłaszcza w sprzedaży online. Kluczowe jest jednak sprawdzenie stanu produktów, szczególnie tych, które mają kontakt z jedzeniem i skórą zwierzęcia. Pamiętaj, że jakość i bezpieczeństwo są tutaj najważniejsze. Elektronika jest zawsze atrakcyjna, ale i ryzykowna. Kupując paletę zwrotów z elektroniką, warto szukać produktów oznaczonych klasą A lub B, czyli takich, które są nowe lub wymagają jedynie delikatnego odświeżenia. Unikaj sprzętu bez oznaczeń, bo może okazać się bezużyteczny. Sprzedając elektronikę, możesz liczyć na naprawdę wysokie marże, ale i większe ryzyko. I pamiętaj, by zawsze testować każdą jedną rzecz przed jej wystawieniem. Tekstylia to nieoceniony hit. Koce, pościele, ręczniki są łatwe w transporcie i w przechowywaniu, a popyt na nie jest naprawdę ogromny. Ważne jest, by sprawdzać ich stan, czy nie mają plam, uszkodzeń ani zapachów. Sprzedaż tekstyliów działa świetnie na portalach takich jak O L X, Allegro, Facebook Marketplace. Unikaj rzeczy z widocznymi wadami, które ciężko będzie sprzedać. Produkty do pielęgnacji ciała są bardzo popularne, ale wymagają uwagi przy zakupie. Golarki, suszarki, prostownice mają wysoką wartość od sprzedaży. Ale pamiętaj, aby sprawdzić ich kompletność oraz czy działają. Unikaj kosmetyków otwartych lub używanych. To strata kasy i problem ze sprzedażą. Sprzedając te produkty, warto zadbać o higienę i czystość. Zabawki są świetnym towarem, zwłaszcza w okresie świątecznym i komunijnym. Produkty od topowych marek schodzą jak świeże bułeczki. Pamiętaj jednak, by zawsze sprawdzić, czy nie są uszkodzone, czy są kompletne oraz czy działają. Zwłaszcza zabawki elektroniczne. Zwróć uwagę na czystość przedmiotów a także na ich certyfikaty. Pamiętaj, że odpowiedni wybór produktów to klucz do sukcesu w handlu zwrotami. Chcesz więcej tego typu filmów? Daj znać w komentarzu, a także zostaw suba i lajka i do następnego.